Po co nam tak duży stadion narodowy? Przecież wszyscy będziemy musieli do niego dopłacać. Tego typu opinie pojawiały się przed Euro dwa tysiące dwanaście i pojawiają się także dzisiaj. A czy są prawdziwe? Najwyższy czas odpowiedzieć sobie na to pytanie. Przedstawiciele spółki P L dwa tysiące dwanaście plus, która jest operatorem Stadionu Narodowego, zorganizowali śniadanie prasowe, na którym przedstawili dziennikarzom wyniki finansowe obiektu za rok dwa tysiące czternasty. Wyjawili, jaki jest koszt rocznego utrzymania stadionu i powiedzieli, ile do jego działalności dokładają podatnicy.
Roczne utrzymanie stadionu, i tu biorę pod uwagę wszystkie elementy, samo funkcjonowanie obiektu, energię elektryczną, te tysiące osób, które pracują przy wydarzeniach, to jest około czterdziestu pięciu milionów złotych. To oczywiście zależy od kalendarza, ale to jest mniej więcej ta kwota. W dwa tysiące czternastym roku nasze przychody były bliskie czterdziestu pięciu milionom złotych. Po raz pierwszy w historii, to jest bardzo ważne, nikt do nas nie dokładał, ale my też byliśmy w stanie z tych przychodów odłożyć prawie milion złotych na tak zwany fundusz inwestycyjny.
Gdyby nie fundusz inwestycyjny w wysokości siedmiuset tysięcy złotych, bilans finansowy wyszedłby na zero. Powstała jednak strata operacyjna, która została przeniesiona na rok dwa tysiące piętnasty. Nie zmienia to jednak faktu, że Stadion Narodowy już wkrótce może okazać się w pełni rentowny.
To, co kiedyś było wielką dyskusją przed Euro dwa tysiące dwanaście, co się stanie, kto będzie utrzymywał stadion, co na tym stadionie się będzie działo. No, rozumiem, że już tego pytania dzisiaj nie musimy zadawać, bo widać jak na załączonym obrazku, co się na stadionie dzieje. Ponad trzysta siedemdziesiąt eventów, konferencji co roku, dwadzieścia osiem imprez całostadionowych, ponad milion osiemset kibiców, którzy odwiedziło Stadion Narodowy w roku dwa tysiące czternastym.
Tak duża liczba wydarzeń powoduje, że obiekt może utrzymywać się bez pomocy państwa.
Jesteśmy samofinansującym się przedsięwzięciem, przedsiębiorstwem, firmą. To znaczy w uproszczeniu nikt z nas, podatników, nie dokłada ani złotówki do funkcjonowania Stadionu Narodowego na poziomie operacyjnym. Sami zarabiamy na swoje utrzymanie ze wszystkich wydarzeń, które organizujemy na, na Narodowym.
Wynik finansowy stadionu w dwa tysiące czternastym roku okazał się lepszy o jedenaście i pół miliona złotych niż w roku dwa tysiące trzynastym. Udało się wygenerować ponad czterdzieści trzy miliony złotych przychodu przy jednoczesnej optymalizacji kosztów utrzymania, które spadły o jeden milion złotych. Wszystko dzięki dużej liczbie wydarzeń, nie tylko sportowych.
Organizujemy konferencje, kongresy, spotkania, imprezy całostadionowe, wystawy. No, wszystko po to, żeby jak najwięcej zarabiać.
Co tydzień ten stadion zmienia oblicze. Boisko piłkarskie, bieżnia lekkoatletyczna, targi książki, po to, by za chwilę na przykład wszedł tutaj Clarkson z ekipą wariatów i zrobił mega motoryzacyjne show.
W dwa tysiące czternastym roku kalendarz imprez na Narodowym był niezwykle bogaty. Kilka z nich przejdzie nawet do historii polskiego sportu.
Wielkie, spektakularne wydarzenia, jak mecz Polska-Niemcy, wygrany mecz Polska-Niemcy, otwarcie finałów Mistrzostw Świata w piłce siatkowej, windsurfing na Narodowym, Wielka Pustynia Dakar na Narodowym. No to wszystko przyprawia o dumę i powoduje, że naprawdę mamy się czym chwalić.
Wydarzenia okołostadionowe dają ogromne przychody, ale wiążą się też ze znacznymi kosztami. Należy jednak pamiętać, że to właśnie największe eventy budują wizerunek i markę stadionu, a to jest niezwykle ważne w kontekście przyciągania organizatorów innych, mniejszych imprez. W dwa tysiące trzynastym roku zrealizowano dziewiętnaście wydarzeń całostadionowych. Rok później było ich już dwadzieścia osiem. Jeszcze bardziej dynamicznie rozwijają się wydarzenia biznesowe. W ubiegłym roku zorganizowano ich aż trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Rok wcześniej zaledwie sześćdziesiąt. Źródeł przychodów jest jednak znacznie więcej.
Kolejny element to biura i tutaj dobra informacja, wynajęliśmy już sto procent powierzchni biurowej, także dzisiaj jakby ktoś chciał się wprowadzić na Stadion Narodowy, to ja się mogę tylko uśmiechnąć i powiedzieć, że trzeba się ustawić w kolejce. E, bardzo dobrze idzie sprzedaż lóż, zgodnie z naszą przyjętą strategią. Połowę lóż mamy wynajętą na, tak, w tak zwanym wynajmie długoterminowym, czyli na rok, dwa lata. E, koszt takiej loży to kilkaset tysięcy złotych i też trzeba stać już w kolejce, żeby kolejną lożę kupić.
Przedstawiciele spółki P L dwa tysiące dwanaście plus mają niezwykle ambitne i dynamiczne plany na najbliższą przyszłość. Wszystko wskazuje na to, że już w najbliższym czasie pozyskają sponsora tytularnego.
Kończymy już negocjacje, jesteśmy naprawdę na, taki fina-, na takim finalnym etapie. Wiele, wiele miesięcy ciężkich, trudnych, ale pozytywnych rozmów i niedługo nowa marka pojawi się na Stadionie Narodowym. Za tym oczywiście w-, idą pieniądze i to niebagatelne pieniądze, bo mogę dzisiaj tylko powiedzieć, że będzie to największy kontrakt sponsoringowy sportowy w historii Polski.
Cele spółki P L dwa tysiące dwanaście plus są jasno określone. Stadion Narodowy ma stać się trwale rentownym przedsiębiorstwem. Jego wynik finansowy ma być dodatni, a obiekt musi być utrzymany w ciągłej dostępności operacyjnej. Jeszcze w maju odbędzie się tu jedno z największych wydarzeń w europejskiej piłce.
Finał Ligi Europy już dwudziestego siódmego maja. Cały świat na nas będzie patrzył, na Polskę, na Warszawę. To jest olbrzymia no, korzyść marketingowa. Jesteśmy poważnym kandydatem do tego, żeby w kolejnym roku zorganizować szczyt NATO. Wielkie y, wydarzenie, bardzo prestiżowe. Cały świat będzie patrzył.
Już w roku dwa tysiące czternastym Stadion Narodowy znalazł się wśród najlepszych w Europie, jeżeli chodzi o liczbę zorganizowanych imprez całostadionowych. W Warszawie było ich dwadzieścia osiem. Dla porównania na słynnym Wembley zorganizowano ich dwadzieścia siedem, a na Stade de France w Paryżu dwadzieścia.
Od dwa tysiące szesnastego będziemy się już naprawdę ścigać z najlepszymi arenami nie tylko w Europie, a i na świecie. Myślę, że takim dobrym znakiem, dobrym symbolem dla nas jest to, że w dwa tysiące czternastym roku stadion działał lepiej niż Wembley, bo mieliśmy więcej wydarzeń, a Wembley dla mnie osobiście to jest taki symbol, pozytywny symbol aren wielofunkcyjnych, nowoczesnych, działających na bardzo wymagających rynkach.
Wembley potrzebowało siedem lat. Nie wszystkie stadiony w Europie się samofinansują, a Stadion Narodowy już się sam finansuje.
Przedstawiciele spółki P L dwa tysiące dwanaście plus nie pozostawiają wątpliwości. Stadion Narodowy stał się samofinansującym przedsiębiorstwem, utrzymuje się bez dotacji z budżetu państwa, a podatników nie kosztuje ani złotówki.